Turystyczna instrukcja obsługi, czyli jak bezpiecznie spędzić urlop.
Bardzo często ludzie nie są doinformowani albo nie chcą być doinformowani i korzystają z tych dóbr, jak uważają.
Rozpowszechnianie i propagowanie folkloru i kultury regionalnej.
Zmiana nazwy powiatu to będzie pierwszy krok do tego, aby jakby wrócić tu i próbować budować lokalną tożsamość.
Spotkanie noworoczne w Kowarach.
Poświęcone podsumowaniu roku 2019.
Dzień dobry Państwu, jest piątek, 17 stycznia. Kamila Krawiecka-Bryl, rozpoczynamy serwis informacyjny. Miasto Szklarska Poręba przygotowała turystyczną instrukcję obsługi, czyli zbiór zasad, porad i wskazówek, jak bezpiecznie spędzić urlop w naszych górach. W związku z tym wczoraj zorganizowano konferencję prasową.
Szklarska Poręba cieszy się popularnością wśród turystów przez cały rok. Przyjeżdżają tu miłośnicy białego szaleństwa, pieszych wędrówek czy górskich krajobrazów. Niestety, często nieświadomi i nieprzygotowani. Chcąc pomóc im milej, a przede wszystkim bezpieczniej spędzić urlop w Karkonoszach i Górach Izerskich, w Szklarskiej Porębie przygotowano turystyczną instrukcję obsługi, czyli swego rodzaju dekalog każdego turysty.
Bardzo często ludzie nie są doinformowani albo nie chcą być doinformowani i korzystają z tych dóbr, jak uważają. A to tylko korzystają z tego przeciwko jak gdyby swojemu bezpieczeństwu. I to jest główny powód. Także w ich interesie jest, żeby zapoznać się z tymi wskazówkami, a naszym obowiązkiem, żeby im je przekazać. I to zrobiliśmy dzisiaj.
Miałem okazję brać udział w pracach nad tą broszurą. Myślę, że jest ona napisana w sposób taki przystępny, fajny i z humorem. I wszystkie te rady jak najbardziej powinny być brane do serca sobie przez turystów, którzy nas tutaj będą odwiedzać, ponieważ to wszystko razem omawialiśmy na spotkaniu i są to rzeczy dosyć ważne.
Brak kultury, wiedzy jak przygotować się do wyjścia w góry, jak zachowywać się w górach, w jaki sposób korzystać ze stoków narciarskich czy tras biegowych, nie dotyczy pojedynczych osób, a staje się przykrym standardem. Nawet nam bez większych problemów udało się nagrać na Puchatku turystów łamiących zasady obowiązujące na stokach narciarskich.
Przykład z zeszłego roku. Przyszła do mnie kobieta z pretensjami, bo godzinie 21 wieczorem, jadąc na saneczkach na łączce pod wyciągiem, wjechała w narciarza i ona złamała rękę, córka nogę.
Pytałem się, co ja na to powiem. No ja mówię, proszę panią, a co pani robiła na autostradzie o godzinie 21 z dzieckiem i to na sankach? No ale nikt jej nie powiedział, że nie wolno. Natomiast przy wejściu na arenę są wszędzie znaki, zakaz jazdy na sankach, zakaz ruchu pieszego na autostradach. Oczywiście nie zwróciła na to zupełnie uwagi i miała pełno pretensji o tym, że nikt jej nie poinformował.
A to tylko jeden z wielu przykładów. W trakcie konferencji przedstawiciele służb, instytucji, od których zależy bezpieczeństwo w górach, poruszyli także inne kwestie.
Ludzie, którzy wychodzą z bardzo dużą fantazją, z saneczkami, jabłuszkami, z różnego typu innymi urządzeniami, na przykład na Śnieżkę i próbują zjeżdżać, no niestety doznają poważnych urazów.
Jeżeli są w okresie zimowym nieodpowiednio ubrani, a często się tak zdarza, że mają pantofelki, niektórzy nie są przygotowani, nie mają raczków, nie mają kijków, my zawracamy po prostu takie osoby, mówimy, że te szlaki są dla nich niedostępne, są zlodzone i ci ludzie na ogół stosują się, niektórzy nie, ale idą na własną odpowiedzialność.
Przede wszystkim chcemy prosić turystów, żeby sprawdzali na naszej stronie internetowej kpnmap.pl w części dotyczącej ostrzeżeń wszystkie informacje związane z dostępnością szlaków turystycznych. W tej chwili warunki na górze są nieco mniej śnieżne niż to zwykle bywało, ale te odcinki szlaków zimowych są już zamknięte i zamknięte pozostaną.
Nad porządkiem i bezpieczeństwem w górach będą czuwać także policjanci.
Te zadania, które wykonują policjanci, to są przede wszystkim zadania prewencyjne, profilaktyczne, czyli przede wszystkim działają w myśl zasady lepiej zapobiegać niż leczyć, czyli tutaj koncentrują się na zapobieganiu kradzieżom, pilnują osób, które stoją w kolejkach, osób, które nie zachowują się właściwie, zwracają uwagę osobom na to, że opiekunom, rodzicom na obowiązek, że dzieci do 16 roku życia muszą jeździć w kaskach.
Turystyczna instrukcja obsługi to także praktyczny przewodnik dla każdego odwiedzającego miasto pod Szrenicą. Dlatego warto poświęcić chwilę i zapoznać się z nią. Dokument dostępny jest m.in. na stronie internetowej www.szklarskaporęba.pl.
W sali widowiskowej Miejskiego Ośrodka Kultury w Kowarach odbyło się spotkanie noworoczne zorganizowane przez lokalne władze.
Witam bardzo serdecznie.
Spotkanie noworoczne w Kowarach miało uroczysty charakter. W jego trakcie burmistrz Elżbieta Zakrzewska i przewodniczący Rady Maciej Michella podsumowali miniony 2019 rok.
Inwestycji było bardzo dużo zrealizowanych. Były to inwestycje o charakterze na przykład budżetu obywatelskiego, mniejsze inwestycje, ale które były bardzo przydatne mieszkańcom. Były też duże, takie jak choćby remont ulicy Topolowej, gdzie to praktycznie inwestycja na ponad 600 tysięcy złotych.
Były też inwestycje na stadionie miejskim, była elewacja szkoły. To są już duże miliony złotych, które wydatkowaliśmy.
Udało nam się zorganizować pracę Rady w sposób dużo bardziej zintensyfikowany, niż to miało miejsce w poprzednich kadencjach. Bardzo intensywnie pracują komisje, szczególnie Komisja Budżetowa, Rewizyjna, Komisja Oświaty, zresztą wszystkie, dlatego że postanowiliśmy nie pozostawiać bez odpowiedzi żadnego pisma mieszkańców, czy w ogóle żadnego wniosku, który do nas wpływa. Czasami są to sprawy, które nie wchodzą w kompetencje Rady, ale mimo wszystko nadajemy im bieg. Są wszystkie kierowane do prac komisji.
Zmiany w Kowarach dostrzegają mieszkańcy i zaproszeni na uroczystość goście.
Zmiany zaszły. Troszkę było śmieci wszędzie, ale teraz pani burmistrz śmietniki widzę postawiła nowe. No i to się teraz już stabilizuje. W ogóle oczyszczone miasto jest, zadbane teraz więcej. No jest, naprawdę podoba mi się teraz.
Zmiana jest w dobrą stronę.
Tak, pozytywne tak, zwłaszcza tam uporządkowanie tej strony bulwarowej przy rzece Jedlicy. No poza tym samo to, że są schodołazy, że nie trzeba się męczyć osobie niepełnosprawnej siedzącej na wózku, że można z tego skorzystać.
I bardzo się cieszę, że władze gminy dbają o Kowary. To widać, że Kowary się zmieniają. Z roku na rok pięknieją. I to dobrze, bo to oczywiście duży zaszczyt i mieszkać w takim miejscu dla samych mieszkańców, ale także wiemy, że sporo turystów przyjeżdża właśnie do Kowar, ponieważ coraz więcej również atrakcji oferują Kowary również osobom z zewnątrz.
Podczas spotkania mówiono także o planach na 2020 rok.
W 2020 roku, nie licząc oświaty, to jest 3 miliony złotych, które jest przeznaczone na inwestycje. Będą to w dużej części inwestycje drogowe, ale również będzie to boisko przy Matejki, będą to drobniejsze inwestycje, które będziemy w ramach kolejnego budżetu obywatelskiego robili, zdecydowanie większego budżetu, bo teraz mieliśmy 5 zadań, będziemy mieli 7 zadań, mieliśmy 20 tysięcy na jedno zadanie, teraz będzie 25, czyli widać dobry kierunek, dobre zmiany.
Lokalne władze wykorzystały spotkanie noworoczne także do innego celu. Dzieci z przedszkola publicznego w Kowarach zaprezentowały kilka występów dedykowanych wszystkim babciom i dziadkom z okazji zbliżającego się ich święta.
Super by było, tak wyczarować, by z małą babcią pospacerować i z dziadkiem naszym, małym chłopakiem, na koniec świata i Górskim szlakiem.
Na koniec wszyscy goście zaproszeni zostali do nowo otwartego edukacyjnego klubu seniora, który z początkiem stycznia zaczął działać w pobliskim zespole szkół.
Klub Seniora powstał po to, żeby zrzeszyć jak największą liczbę kowarskich seniorów, których jest stosunkowo bardzo dużo w mieście. Dysponujemy obecnie salą gimnastyczną, gdzie seniorki mogą ćwiczyć, salą telewizyjną, gdzie będą mogły oglądać sobie ulubione seriale przy porannej kawie. Mamy też salę, gdzie będą stały komputery. Obecnie jest to sala spotkań, także najwięcej czasu seniorki tam spędzają, robią różnego rodzaju artystyczne jakieś stroiki. Ostatnio robiły świetne krasnale, które są też na wystawie. I dysponujemy kuchnią.
Tak w telegraficznym skrócie wyglądało spotkanie noworoczne w Kowarach.
A w Jeleniej Górze w ostatnim czasie doszło do istotnych dla kierowców zmian w strefie płatnego parkowania. Więcej o nich powie Paweł Guszała.
W jeleniogórskiej strefie płatnego parkowania wdrażany jest system informacji parkingowej. Jednym z jego elementów jest właśnie widoczna na zdjęciu tablica.
Będzie to możliwość wskazania kierowcy, gdzie są wolne miejsca, gdzie można pojechać, żeby już nie krążyć i nie szukać wolnych miejsc, tylko widzę, że na tablicy, że na tej ulicy są wolne miejsca, więc jadę tam i tam mam możliwość zaparkowania.
Będą trzy tablice, jedna przy ulicy Bankowej, druga przy ulicy Sudeckiej, tutaj na wysokości teatru i trzecia przy skrzyżowaniu ulicy Wojska Polskiego z 1 Maja. Będą one informowały podróżnych o ilości miejsc na ulicy Klonowica, na ulicy Pocztowej, na ulicy Bankowej. Tam też znajdują się w tej chwili czujniki zatopione w asfalt i będzie po prostu komunikacja pomiędzy tymi czujnikami a tablicami, będzie się wyświetlała ilość dostępnych miejsc.
Wdrażamy ten system. Myślę, że się sprawdzi i że będą kierowcy zadowoleni.
Jeśli system się sprawdzi, w kolejnych latach będzie rozbudowywany.
Zakończyły się konsultacje społeczne z mieszkańcami powiatu jeleniogórskiego dotyczące zmiany nazwy na powiat karkonoski. Cel jest jeden: rozpowszechnianie i propagowanie folkloru, tradycji i kultury regionalnej. A jaki jest wynik konsultacji? Głosy mieszkańców powiatu zostały zliczone. Zdecydowana większość opowiedziała się za zmianą nazwy z powiatu jeleniogórskiego na karkonoski.
7 stycznia zakończyliśmy konsultacje społeczne z mieszkańcami, otworzyliśmy urny, gdzie mieszkańcy mogli oddać swój głos. Jak Państwo pamiętają, stworzyliśmy również możliwość elektronicznego oddania głosu. Zliczyliśmy wszystkie i te elektronicznie, i te fizycznie oddane w starostwie powiatowym. No i muszę powiedzieć tutaj, Sukces. Ponad 72% mieszkańców wyraziło pozytywną opinię w kwestii zmiany powiatu na powiat karkonoski.
To był pierwszy krok. Teraz czas na decyzję gmin, które nie podjęły jeszcze uchwał dotyczących zmiany nazwy powiatu. A działanie to związane jest z budowaniem marki karkonoskiej.
Proszę zauważyć, czy to produkty regionalne, karkonoskie miody, karkonoskie sery, czy też nazwy instytucji, organizacji pozarządowych, Karkonoska Państwowa Szkoła Wyższa, Książnica Karkonoska, Karkonoski Sejmik Osób Niepełnosprawnych, Związek Gmin Karkonoskich. No takich przykładów jest kilkadziesiąt, jak nie nawet kilkaset, więc wydaje się, że zmiana nazwy powiatu no, będzie dopełnieniem tego, co jest proponowane i tworzone oddolnie przez chociażby instytucje czy organizacje. Więc to jest jakby pierwszy aspekt. Drugi to kwestia organizacyjna. W tej chwili można powiedzieć, że mamy dwa powiaty. Powiat jeleniogórski i powiat Jelenia Góra, powiat ziemski i powiat grodzki. To też powoduje pewne problemy czasami dla samych mieszkańców, bo też nie wiedzą, czy sprawy chociażby z zakresu Wydziału Komunikacji, Architektury czy też geodezji załatwiać u nas, w naszej siedzibie, czy w mieście. No, dochodzi do pewnych pomyłek czasami.
To co ważne, to przede wszystkim rozpowszechnienie i propagowanie folkloru, tradycji i kultury regionalnej.
To, co dla mnie jest najważniejsze, to przede wszystkim budowanie lokalnej tożsamości. I tu chciałbym zaproponować mieszkańcom naszego powiatu, naszego regionu budowanie tożsamości. Widzimy, jak bardzo agresywnie wchodzi tutaj do nas Podhale Zakopane ze swoimi pamiątkami, ze swoimi produktami. Nawet nasz Duch Gór, który kiedyś był taką pamiątką, bez której stąd się nie wyjeżdżało, w tej chwili już bardzo często też jest chowany za ciupagami, za właśnie charakterystycznymi dla Zakopanego pamiątkami, więc chcemy tutaj postawić na nasz region. Zmiana nazwy powiatu to będzie pierwszy krok do tego, aby jakby wrócić tu i próbować budować lokalną tożsamość.
A w ostatnim czasie w starostwie powiatowym odbyło się spotkanie z Dorotą Mazur, partnerem pokazów mody Polki Folki, dotyczące ewentualnej identyfikacji wizualnej powiatu, która miałaby oddać ducha naszych gór. Przedstawiciele firmy ORM Poland z rąk prezydenta Jeleniej Góry odebrali wyróżnienie w kategorii firmy roku 2019 za dynamiczny rozwój, promocję własną oraz miasta Jelenia Góra na arenie międzynarodowej. Z kim na co dzień współpracują, co ich wyróżnia spośród innych firm na rynku oraz jakie wyzwania czekają ORM w 2020 roku, o tym więcej w naszym materiale. ORM Poland zajmuje się projektowaniem, tworzeniem i wdrażaniem strategii oraz rozwiązań biznesowych opartych o nowe technologie.
To jest powiedzmy spektrum od programowania, od testowania oraz od zarządzania i strategii.
Firma dostarcza usługi wielu międzynarodowym klientom, działa m.in. w sektorze transportu.
Większością naszych klientów są brytyjskie koleje prywatne, są to różne firmy, są to bardzo duże firmy o dużym obrocie i też powiedzmy dużej ilości klientów, która codziennie korzysta z tych pociągów. Zajmujemy się budową takich silników, które wyświetlają informacje o tym, jak te pociągi kursują w danej chwili, jak i też zakupów biletów. Więc tutaj jest to system dosyć ważny i nie ukrywam, gdyby coś się stało z tym systemem, który wspieramy, to jest dosyć duży impact dla ludzi w Wielkiej Brytanii. Naszą rolą jest oczywiście budowa tego i rozwijanie, więc stworzenie takich nowych feature'ów dla tych produktów, ale również utrzymanie bieżące, więc jeżeli jest taka sytuacja, powiedzmy, dosyć skrajna, że coś się dzieje ze stroną, z którymś z serwerów, nawet w środku nocy, no my tutaj z Jeleniej Góry jesteśmy w stanie się tym zająć o każdej godzinie. No i myślę, że jest to też coś fajnego, bo jest duża wartość w tym ostatecznie dla przeciętnego człowieka w Anglii.
A w 2020 roku firmę czekają kolejne duże wyzwania.
Sama firma, która jest naszym głównym tutaj, powiedzmy, naszym głównym klientem, czyli ORM London, też przeszła transformację, stała się członkiem większej grupy, Paragon PCC. Jest to grupa tak zwany, w zasadzie założyciel głównej technologii RFID, który też transformuje produkcję biletów, drukuje paszporty. Także sam ORM znalazł się w takiej sytuacji, że jesteśmy takim, powiedzmy, trzonem, jeśli chodzi o transformację i digitalizację tych przestrzeni właśnie tego druku oraz w zasadzie transportu. Będziemy skalować się, jeśli chodzi o, powiedzmy, nasze zespoły. Zmienimy też troszeczkę architekturę, powiedzmy, naszego zaangażowania z innymi klientami i w tym samym umocnimy naszą ofertę na rynku.
To, co wyróżnia ORM na jeleniogórskim rynku, to kultura firmy i podejście do pracowników.
Mocne ukorzenienie kultury. Kultury, którą rozumiemy w naszej organizacji jako przede wszystkim pewne rzeczy, które ludzie robią razem, czyli dzielenie się wiedzą, dzielenie się różnymi tutaj jakimiś rozwiązaniami, innowacja, pomoc, trening, nieustanne kształcenie się. Tak jak powiedziałem, to nie jest praca ani przestrzeń pracy, w której są skończone gole, to jest raczej nieustanne dążenie ku jakiemuś horyzontowi.
Otwarta komunikacja, no i też jak możecie widzieć na sajcie, wszyscy siedzimy razem w jednym miejscu i ta współpraca jest dosyć bliska między ludźmi.
A w związku z rozwojem firmy poszukiwani są programiści.
Tak naprawdę cały czas mamy otwartą rekrutację, jeżeli chodzi o stanowiska dla programistów. Szukamy ludzi, którzy właśnie mają otwarty umysł, lubią sami
jakby prowadzić tematy, podejmować inicjatywę, którzy nie boją się wyzwań, dla których programowanie to nie jest tylko język programowania, ale to jest też coś więcej, to jest fascynacja, to jest po prostu ich życie.
Ważnymi postaciami w firmie są także menadżerowie projektów.
Osoby związane z zarządzaniem projektami to jest również bardzo ciekawa dyscyplina, bo tak naprawdę łączy ten świat programisty ze światem klienta i również jest to ciekawa opcja dla osób, które z jednej strony mają jakąś chęć i zainteresowanie właśnie technologią, ale z drugiej strony mają doskonałą komunikację i zdolności interpersonalne.
Na tą chwilę pracuje u nas tutaj kilkadziesiąt osób w Jeleniej Górze. Dodatkowo pracuje jeszcze z nami kilka osób z Wrocławia, z Warszawy, z Olsztyna i z Poznania. No i oczywiście pracujemy też z ludźmi z innych też biur. W tym momencie mamy też dodatkowy zespół, powiedzmy 15-osobowy w Kijowie.
A siedziba Jeleniogórskiego Oddziału zlokalizowana jest w centrum Jeleniej Góry przy ulicy Obrońców Pokoju 29. Na zakończenie mamy dla Państwa kilka istotnych informacji. Wczoraj Sejmik Województwa podjął uchwałę dotyczącą nowego podziału regionu na obwody łowieckie. Ostatni dokument dotyczący tej kwestii został ustanowiony rozporządzeniem wojewody z 2005 roku. Nowy podział zawiera m.in. numerację, rodzaj, kategorię, powierzchnię całkowitą oraz opis granic obwodu łowieckiego. Przebieg granic można znaleźć na geoportalu. Rozstrzygnięty został konkurs przez miasto Jelenia Góra na tzw. sport kwalifikowany. Znane są już kwoty dotacji dla jeleniogórskich klubów na 6 miesięcy działalności w 2020 roku. I tak najwięcej z miejskiej puli otrzymały koszykarskie Sudety 310 tysięcy złotych oraz piłkarskie Karkonosze 180 tysięcy złotych. Nieco mniej, bo 171 tysięcy złotych dostały szczypiornistki Karkonosze. Najmniejsza kwota 5 tysięcy złotych wesprze piłkarską drużynę Wiktorii Jelenia Góra. Cała lista dostępna jest na stronie internetowej portalu jelonka.com. Przemysław Wiater, kustosz Muzeum Dom Karla i Gerharda Hauptmannów w Szklarskiej Porębie, otrzymał nagrodę literacką imienia Władysława Krygowskiego, zwaną Nagrodą Wierchów. Przemysław Wiater został doceniony za bogatą działalność w zakresie literatury, związanej głównie z Karkonoszami, a nagrodę oficjalnie odbierze podczas spotkania Ludzi Gór, które odbędzie się już 20 stycznia w Szklarskiej Porębie. Serdecznie gratulujemy. Ja żegnam się z Państwem, życząc wspaniałego weekendu.